Hold up.
Swirl.
Drodzy maturzyści, pierwsze klasy przygotowały dla Was prezentację.
Prezentację dla Was wykonali uczniowie dla klasy trzeciej A. I teraz przekażę głos Paulinie Wilmowicz, która zaśpiewa piosenkę Wracam zespołu Lasery. Oddaję głos Paulinie, jak i prezentacji.
Droga zostaje w tyle i światła miasta. Wyłączam się na chwilę, do siebie wracam, zostanę dzisiaj tu. Nie potrzebuję słów, wracam do domu. Dom to tam, gdzie jesteś ty, to takie proste. Tylko tam chcę teraz być, zostanę dzisiaj tu. Nie potrzebuję słów.
A teraz prezentacja dla klasy trzeciej B wykonana przeze mnie, a piosenkę pod tytułem To co dobre Andrzeja Piasecznego zaśpiewa Julka.
Patrząc ciągle tylko w przyszły czas, wypatrując, ile nam przyniesie, co będzie, jak lepiej i kiedy wreszcie będzie. Nieustannie wróżąc cudzych kart, nie wiesz nawet, ile wciąż umyka przez palce, ucieka, ucieka dobra z życia. To, co dobre, to, co lepsze, co najlepsze to jest dzisiaj. To, co dobre, co najlepsze, Dobrze się wszystkiemu przypatrz.
Dziękujemy bardzo. Teraz nadszedł czas na klasę trzecią C. A teraz obejrzyjmy wspólnie prezentację, którą przygotowała Oliwia. W tle do utworu Zbigniewa Wodeckiego Lubię wracać tam, gdzie byłem, zaśpiewa Zuzia.
Co dzień nas gna w nowe strony zadyszany czas. 100 dat, 100 spraw wciąga nas, gna nas i moje dni. Wszechobecny pośpiech czasu znak naznaczy i może przez to tak lubię, lubię wracać tam, gdzie byłem już, pod ten balkon pełen pnących róż, na uliczki te znajome tak, do znajomych drzwi pukać myśląc, czy nie stanie w nich czasami ta dziewczyna z warkoczami.
Nadszedł czas na ostatnią, ale wcale nie najgorszą klasę, czyli klasę trzecią D. A teraz czas na prezentację, która została wykonana przez Dominika i Wiktorię. Piosenkę zespołu Dżem do kołyski wykona Wiktoria.
Żyj z całych sił i uśmiechaj się do ludzi, bo nie jesteś sam. Śpij nocą, śnij, niech zły sen ci nigdy więcej nie obudzi. Teraz śpij. Niech dobry Bóg zawsze cię za rękę trzyma, kiedy ciemny wiatr.
Dziękujemy. Witamy ponownie w naszym studiu. Prosimy o zabranie głosu Lidkę Szymańską, przewodniczącą trzeciego liceum. Oddajemy głos Lidce.
Szanowna dyrekcjo, drodzy wychowawcy i nauczyciele, koleżanki i koledzy. Nadszedł ten dzień, kiedy no niestety w nietypowy sposób przyszło nam się pożegnać. Chociaż ja mam nadzieję, że to nie jest pożegnanie i jeszcze wszyscy będziemy mieli okazję się zobaczyć. Dla nas, absolwentów, jest to szczególny dzień, ponieważ kiedy w nowym roku zadzwoni pierwszy dzwonek, nas już w liceum nie będzie. Co więcej, myślę, że większość z nas, wychodząc w marcu ze szkoły, nie była świadoma, że dzwonek, który słyszy, jest właśnie tym ostatnim. Po tych trzech wspaniałych, wspólnie spędzonych latach na pewno trudno będzie nam się rozstać. Usłyszałam kiedyś, że liceum to najlepszy czas w życiu i na ten moment w pełni zgadzam się z tymi słowami. Spotkaliśmy wielu wspaniałych ludzi, nawiązaliśmy nowe znajomości, przyjaźnie i wspólnie przez 3 lata szliśmy przez życie, zdobywając wiedzę i doświadczenie. Nasza podróż dobiega końca, dlatego chciałabym w imieniu wszystkich absolwentów podziękować dyrekcji, wychowawcom i nauczycielom za wiarę w nas, cierpliwość, pomoc w dążeniu do celu i przekazanie nam cennej wiedzy, która przyda się na maturze. Skoro już o tym mowa, maturzyści, pomimo obecnej niepewności, wykorzystajmy ten czas dobrze. Patrząc na to z innej strony, mamy więcej czasu na powtórki. Pamiętacie słowa nauczycieli, kiedy przekładaliśmy sprawdziany? Pytali nas, czy maturę też przełożymy. Najwyraźniej nam się udało. Chciałabym również przekazać kilka słów uczniom klas pierwszych i drugich. Gdy już wrócicie do szkoły, to wykorzystajcie ten czas dobrze, bo jak widać, nie wiadomo, co może się wydarzyć. Uczcie się pilnie, spędźcie ten czas wśród przyjaciół i pamiętajcie, że szkoła to nie tylko nauka. Szkoła jest miejscem, w którym możecie poszerzyć swoją wiedzę, ale też rozwinąć umiejętności, talenty, zaangażować się w życie społeczne i, co ważne, nawiązać cudowne znajomości. Dziękuję Wam za te wspólne lata i życzę powodzenia. A na koniec chcielibyśmy przedstawić krótki filmik, w którym wraz z uczniami z innych klas trzecich opowiadamy o naszych wspólnych i najlepszych wspomnieniach ze szkoły.
Cześć kochani.
To już nasze zakończenie. Trochę ciężko w to uwierzyć, ponieważ to wydarzenie zawsze było dla nas odległe.
Czas w liceum bardzo szybko nam minął przez to, że zawsze było dużo obowiązków, a mało czasu wolnego.
Poprzez zaistniałą sytuację na świecie niestety nie możemy się należycie pożegnać.
To również tłumaczy nasze wdzianka.
Na samym początku chciałybyśmy podziękować wszystkim nauczycielom za trud, jaki włożyli w nasze wychowanie i w naukę.
Za troskę i wsparcie, jakim obdarowywali nas przez te 3 lata.
Na tym filmiku miałyśmy opowiedzieć jedną historię z czasów liceum, jednak ciężko taką wybrać.
Nasza klasa też lubi jedzonko, a na włoskim oczywiście włoska pizza. I dużo razy próbowaliśmy przekupić profesoressę, <laughs> żebyśmy zrobili w końcu tą pizzę.
Znaczy, namówić.
A no tak, tym razem namówić. No ale nie była zbyt pozytywnie <laughs> nastawiona.
Ale w końcu udało nam się i zrobiliśmy lekcję otwartą z gotowaniem spaghetti, co było mega fajnym doświadczeniem, bo to jednak była zupełnie inna lekcja. No i mogliśmy wykorzystywać to, czego się już nauczyliśmy, bo po przygotowaniu tego spaghetti mówiliśmy po włosku.
Pamiętam też, jak na fizyce, która była w sumie tylko w pierwszej klasie, robiliśmy zawsze sobie herbatkę albo kawkę na zapleczu, <laughs> bo pani była taka miła.
A zawsze właśnie fizyka była gdzieś tam na końcu i pani widziała, jak jesteśmy zmęczeni i właśnie na przerwie przed lekcją nam dawała klucz i pozwalała <laughs> sobie zrobić kawkę czy herbatkę.
Na religii też fiesty sobie urządzaliśmy z księdzem, jedliśmy.
O, albo właśnie w trzeciej klasie mieliśmy tą lekcję na słuchawkach na religii, co też było śmieszne, podawaliśmy sobie różne hasła. No i to chyba wszystkie nasze wspomnienia z liceum, takie, które nam teraz przychodzą tak na szybko do głowy. Pewnie byłoby ich jeszcze dużo, dużo więcej.
Pod koniec liceum wiele wspólnych wspomnień mamy, ale nie raz się jeszcze pewnie spotkamy. Na Dzień Chłopaka i Kobiet skecze robiliśmy, świetnie się wtedy bawiliśmy. W dni otwarte wszyscy razem pracowaliśmy, nowe pokolenie do szkoły zapraszaliśmy. Bokłe w pełnym słońcu żeśmy tańczyli i wodą nas polewali, żebyśmy się schłodzili. Choć nie zawsze chemia między nami była, to fajna impreza się wydarzyła. Studniówka wszystkim w pamięci zostanie, choć wszystkich nas czeka niebawem rozstanie. Teraz już tylko kroczek mały, zdamy maturę i minie stres cały. Ciało pedagogiczne godnie pożegnać byśmy chcieli, bo nie lada wyzwanie z nami mieli. Kartkówki, sprawdziany, a mogę poprawić? Jak wyście z nami dawali radę? Za serce, które nam okazaliście, na wielkie brawa zasłużyliście. Teraz w dorosłość wkraczamy, ale mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy. I kiedyś, po latach wielu, pracą zmęczeni staniemy u celu. I wtedy wspomnimy, chociaż przelotnie, te szkolne lata, troskę o stopnie.
I wtedy wspomnimy i westchniemy skrycie. To było życie.
Moim takim wspomnieniem, który zapamiętam na długo, jest słynny cytat: stawiamy tylko długopisy. Każdy wiedział, że nie zapowiada nic dobrego, ale jakoś dawaliśmy sobie radę.
O Jezuniu, nie sądziłam, że będę się tak stresować. Agnieszka, jedziesz!
To jest to, jak pani Maciejko opowiadała zawsze swoje super teksty filozoficzne i patrzyła w okno i to tak się wczuwała bardzo. Najlepszym wspomnieniem i tak jest to, że poznaliśmy wielu przyjaciół w tej szkole i dzięki nim jesteśmy szczęśliwsi.
Kto mi tuż przed snem nucił bajki baj baj i kto przybiegał z bzem, kiedy maił się maj.
Dzień dobry, z tej strony Mikołaj Witkowski z klasy trzeciej B.
I Kuba Kucharski. Tak, przy okazji pozdrawiam panią Iwonę Malinowską.
Tak, nie mogliśmy o tym zapomnieć. Dobrze. Niestety nadchodzi ten smutny czas.
Już nadszedł.
Odchodzimy, już nadszedł w sumie. Aż nie mogę w to uwierzyć chyba.
Ja też, Mikołaj.
No ale trudno. Żeby nie było tak smutno, chcielibyśmy przytoczyć kilka ciekawych oraz zabawnych anegdot, które przeżyliśmy w szkole przez te całe 3 lata.
Historię. Ja myślę, że nasza szkoła jest naprawdę wyjątkowa. Pod tym względem, że jest tutaj naprawdę rodzinna atmosfera, wszyscy się znają, wszyscy się lubią, wszyscy są dla siebie mili, przynajmniej staramy się być.
Da się to odczuć na przerwach, na lekcjach, nawet jak jest się w domu, odrabia pracę domową, to wiesz, że należysz do elitarnego grona wiarygodnej szkoły trzeciego liceum ogólnokształcącego.
Tak, zgadza się.
Mi kojarzy się z trzecim liceum, jak mam teraz tak powiedzieć. Historia pewna. Olimpiada do przedsiębiorczości. Pan Tomasz Wysocki, każdy dobrze wie, w jakim stopniu na tym punkcie ma bzika i po prostu jest duchem przedsiębiorczości i na każdym kroku to można zauważyć. I to jest bardzo miłe, bo jak wspominałeś, że jest rodzinna atmosfera, tak samo nawet z dyrektorem podczas tych przygotowań to nie była męka przy książkach, przy testach, żeby po prostu się uczyć.
Mhm.
Tylko pan dyrektor zawsze zaprosił nas na kawusie, czasem przyniósł jakieś pączki, czasem drożdżówki i po prostu nawet jak siedziałeś tam 3 godziny z rzędu, to nie czułeś znużenia, tylko czułeś się normalnie jak w domu na kawce.
Tak.
I właśnie przez takie małe gesty człowiek zapamiętuje tę szkołę chyba najbardziej.
No to jest prawda, że jak coś trzeba było załatwić u pana Wysockiego, to zawsze można było wejść, <laughs> zostać na herbatkę, na kawkę.
Porozmawiać, wszystko fajnie, zawsze super stosunki.
No oczywiście.
No i to tak zawsze, to nie tylko z panem dyrektorem, ze wszystkimi nauczycielami tak było.
Każdy nauczyciel wyciągnął pomocną dłoń i
Tak, i zawsze trochę uwagi poświęci na takie indywidualne sprawy, jeśli coś trzeba załatwić.
zawsze zwróci się do ucznia z pomocną ręką po prostu.
Tak, no i też rozśmieszy na przykład. Ja chciałbym przytoczyć, może nie konkretny żart, ale <laughs> wszystkie lekcje w trójce, wiadomo z kim, z panem Marianem Synakowskim. Po prostu co najmniej jeden żart na lekcję.
Mhm.
I to taki zawsze pasujący do sytuacji. To są tak genialne żarty, że no kurna, babka nie da się nie śmiać po prostu.
Dokładnie. I to nie tylko żarty, ale również historie z jego życia, jakieś ciekawe po prostu informacje, które zawsze pasowały do tematu, który prowadził i który poruszaliśmy.
Tak.
Nawet głupi był przykład w jakimś zdaniu, to on nawiązywał do tego, opowiadając jakiś żart albo opowiadając, co kiedyś przeżył. I to było tak ciekawe, tak inspirujące, że bardzo nam tego będzie brakować.
Tak.
Niestety musimy się pożegnać z tą szkołą. Będzie nam bardzo smutno, już jest. Wam pewnie, drodzy nauczyciele, tak samo jest smutno, że odchodzimy, no ale trudno, musimy zacząć nowy rozdział w naszym życiu i mamy nadzieję, że jeszcze będziemy mieć możliwość spotkać się nieraz w późniejszych jakichś innych okolicznościach.
Tak. Na przykład może na maturze.
Albo na maturze kiedyś może będzie, więc
Kiedyś. <laughs> No, ale na razie trzeba tak. No nic nie poradzimy.
no. Więc dziękujemy bardzo za...
Szkoda, że tak, że ten dzwonek właśnie, który usłyszeliśmy tam w pewną środę, się okazał być ostatnim, jaki usłyszeliśmy.
No.
No ale i tak myślę, że te 3 lata to naprawdę jestem, każdy chyba powie, kto jest w tej szkole, że naprawdę warto było.
Nie były to zmarnowane 3 lata na pewno.
Warto było, tak.
Dziękujemy bardzo.
Futryna jest, szpilki nie ma, pożar ugaszony. Słowami wstępu do naszego ostatniego wejścia. Panie dyrektorze, czy chciałby pan powiedzieć coś jeszcze przed finałową piosenką?
Nie wiem, jaka będzie finałowa piosenka, bo mi się odniósł się do piosenki. Czy to już mój ostatni głos, tak? Znaczy?
Tak, to już jest ostatni głos na tym spotkaniu.
Ostatni na tym spotkaniu. Dzięki. I jeszcze raz Wam wszystkim bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję tym, którzy to przygotowali, dziękuję tym, którzy to prowadzą. Dziękuję za miłe słowa. Ja nie wiem, co byście tam robili na Olimpiadzie Przedsiębiorczości w Poznaniu, bo o tym tu dobrze, że się nie mówili. Ja niektóre znam te numery wasze, no ale miło mi Kuba i Mikołaj za takie piękne słowa, ale to nie tylko ja, jak dobrze, żeście ty powiedzieli, bo to wszyscy tak robili. Dobrze, że nie mówicie, że miałem wam nieraz przełożyć jakieś tam zajęcia, albo ty powiedzieć, że was chowałem tu przed językiem polskim Dobrze, żeście też tego nie powiedzieli. Panie dyrektorze, my nie chcemy iść na polski, to może pan coś nam tutaj zrobi, bo było tak, prawda? Kiwnijcie głową, czy nie? No coś takiego było. Okej. Bardzo, bardzo wam wszystkim dziękuję, pozdrawiam. Do zobaczenia na maturze. Dziękuję bardzo.
Panie dyrektorze, bardzo, ale to bardzo dziękujemy. Na dywaniku, którego tak a propos nie ma, u tej pani nie było wesoło. Poprosimy o zabranie głosu panią dyrektor Marię Malinowską.
No, witam Was. Co jeszcze chciałabym powiedzieć? No kochani, podobno w życiu najważniejsze jest znaleźć sobie cel, a później drogę do tego celu. Szukajcie tego celu, wyznaczcie sobie ten cel, idźcie drogą do tego celu. Niech wiedza, którą zdobędziecie w szkole, a może bardziej umiejętności, którymi się będziecie posługiwać w swoim dorosłym życiu, niech one pozwolą Wam na zdobywanie szczytów, bo podobno im wyżej wejdziemy, tym widoki są piękniejsze. Dlatego życzę Wam, żeby te widoki były dla Was najpiękniejsze. Wybierzcie to miejsce szczytu, z którego będziecie szczęśliwi i z którego będziecie widzieć samo dobro i samo szczęście. Dziękuję bardzo.
A teraz nasze spotkanie zakończy Ola Krygier ze specjalną piosenką Maturzystom i nam, specjalnie przygotowaną na dzisiejszą uroczystość. Oddaję głos Oli.
Życzymy sobie i wam, by łatwo było zdać tę maturę. Potrzebną wiedzę już masz, nie przejmuj się, bo będzie dobrze. Życzymy sobie i wam, by łatwo było zdać tę maturę. Potrzebną wiedzę już masz, nie przejmuj się, bo będzie dobrze. Życzymy sobie i wam, by nas było stać na święty spokój, szczęścia ile się da, miłości w bród, mądrych ludzi wokół. Życzymy sobie i wam, by łatwo było zdać tę maturę. Potrzebną wiedzę już masz, nie przejmuj się, bo będzie dobrze. Życzymy sobie i wam, by łatwo było zdać tę maturę. Potrzebną wiedzę już masz, nie przejmuj się, bo będzie dobrze.